Jak sprawić, by energia była tańsza? Wystarczy bronić polskich kopalń. Ogłasza Janusz Kowalski, jakby odkrył świętego grala energetyki, a jako przykład podaje kopalnię Janina.
Tania energia dla milionów Polaków to bardzo proste. Musimy obronić polskie kopalnie. Dlaczego? Ponieważ tutaj wydobywany jest najtaniej węgiel kamienny w Polsce. 350-400 zł za jedną tonę.
Jak zwykle jest to typowa intelektualna januszerka, bo rzeczywistość, jak to zwykle bywa, jest nieco bardziej skomplikowana. I zacznijmy może od klasyka, że jest to hipokryzja w najczystszej postaci. Warto zauważyć, że za rządów PiS od 2015 roku postawiono w stan likwidacji 14 zakładów górniczych. No ale przechodząc do meritum, Kowalski sugeruje, że tona węgla w kopalni Janina kosztuje 400 zł, a wysokie ceny energii to efekt unijnych podatków. Jednak warto zwrócić uwagę na kilka faktów. Po pierwsze, wysokie koszty wydobycia. Średni koszt wydobycia tony węgla kamiennego w Polsce wynosi około 820 zł, a dla porównania w USA jest to około 160 zł. Po drugie, niska wydajność. W Polsce na jednego górnika przypada wydobycie około 700 ton węgla rocznie, podczas gdy na przykład w USA jest to aż 300 tysięcy ton. A po trzecie, import węgla. Ze względu na wysokie koszty krajowego wydobycia Polska importuje znaczną część węgla. W 2023 roku import stanowił 19% zużycia. I tak właśnie wygląda taniość polskiego węgla. W rzeczywistości to biznes na respiratorze, który jest utrzymywany głównie dlatego, że górnicy są cennym elektoratem politycznym z tendencją do palenia opon w środku stolicy. Dzięki takim politykom jak Janusz, debata o energetyce wygląda jak rysunek dziecka. Węgiel tanio, Unia Europejska drogo. To się świetnie klika, ale nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Ja jestem Shmoo, widzimy się jutro i dzięki patronom i wspierającym na Buy Coffee.